Czcigodni bracia naszej śląskiej franciszkańskiej prowincji, siostry i bracia franciszkańskiego Zakonu świeckich, czciciele i sympatycy świętego Franciszka, uroczystość naszego zakonodawcy, pragnę podziękować Bogu za dar Jego życia, powołania oraz charyzmatu, który pomimo upływu wieków jest nadal aktualny nie tylko dla nas, ale dla zbawienia tego świata. W tym dziękczynieniu chcę objąć wszystkich Was, wspólnotowo i każdego z Was osobna, dziękując Bogu za dar Waszego życia i powołania, i zachęcając, abyśmy, wpatrując się w przykład naszego Patriarchy, potrafili tym samym światłem być dla dzisiejszego świata. Życzę więc, aby to, co przyrzekamy, formule, profesji zakonnej, rzeczywiście stało się naszą codziennością, a wtedy usłyszymy słowa już nie ministra prowincjalnego, ale samego Boga, iż jeżeli to zachowasz, obiecuję Ci życie wieczne. W tę uroczystość, tak radosną i miłą dla nas, pragnę także objąć modlitwą wszystkich tych, którzy ten czy inny sposób, Wspierają nasze wspólnoty modlitewnie czy materialnie, pamiętając o tych wszystkich, którzy posługują na misjach i przez ich ręce także w tym czy innym kraju realizują Boże Powołanie. Niech wszystkim nam stawiennictwo Świętego Franciszka doda sił i wyprasza łaski, niezbędne, abyśmy realizowali Jego świętą Ewangelię.